Polska Razem Jarosława Gowina, lista numer sześć.
My name is Kinga Strus-Kozłowska. I work as a lawyer. I have my own firm. I care about the development of the Stalowa Wola, Nisko and the entire region. Kandyduję do Europarlamentu, ponieważ wiem, ile problemów sprawia polskim przedsiębiorcom, samorządom prawo tworzone w Unii Europejskiej. Chcę to zmienić.
W tych wyborach do Europarlamentu potrzebujemy młodych, zdolnych, kompetentnych. Kinga Strus-Kozłowska.
Podziękujmy politykom, którzy są na polskiej scenie od dwudziestu lat i nie zrobili nic, aby młode pokolenie miało szansę. Nadchodzące wybory to czas podsumowań. dwudziestego piątego maja zachęcam Państwa do udziału w głosowaniu. Poprzyjcie listę Polski Razem Jarosława Gowina.
Zwracam się do wszystkich Polaków. Wybierzcie Polskę.
Polska Razem Jarosława Gowina, lista numer sześć.